Grałem w CS-a z moim kuzynem w salonie, ale problem polegał na tym, że przypadkowo zostawiliśmy włączoną kamerkę internetową po wczorajszym streamie. Po prostu graliśmy dalej, wyzywając się nawzajem, myśląc, że nikt nas nie ogląda. Wtedy mój kuzyn zerknął na ekran i podekscytowany powiedział: Stary, mamy widownię. Pięciu dziwnych widzów nas teraz ogląda. Też się podekscytowałem i powiedziałem: Hurra, gramy dalej. Ale właśnie wtedy drzwi się z hukiem otworzyły, a do pokoju wpadł mój tata i wrzasnął: Dość tego, idioci. Wyłączyć to badziewie i natychmiast na dwór. Ale tato, my tylko. Nawet nie zdążyłem dokończyć, bo od razu krzyknął: Bez kolacji dzisiaj, jeśli będziecie pyskować. Wynocha! I tak po prostu zostaliśmy wyrzuceni na chodnik. Gdy odchodziliśmy, usłyszałem, jak mój tata mówi: O mój słodki Jezu, w końcu sobie poszli. A moja mama odpowiedziała: Och tak, kochanie, czekałam na to cały dzień. Jesteś gotów na przejażdżkę życia. Ale tylko jeśli tym razem zrobimy to na kanapie w salonie, powiedziała z ekscytacją. Spojrzałem na kuzyna i powiedziałem: Stary, czy ty to właśnie słyszałeś? Na co on odparł: Zapomnij o tym, spróbujemy streamować jutro. 10 minut później kuzyn wybuchł niekontrolowanym śmiechem i powiedział: Stary, mamy już ponad 7000 widzów, a czat totalnie wariuje. Zdziwiony zapytałem: Jak to możliwe? Przecież ledwo co gadaliśmy. Kuzyn wziął głęboki oddech, uśmiechnął się i powiedział: Kamerka nadal jest włączona, a twoi rodzice właśnie robią niezłe show na waszej kanapie do grania.